Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na naszym kanale, jest się ze mną gaenali! Moi drodzy, niech was tutaj oczy nie mylą, nie bierzcie rutina z Korbinu, wszystko jest tak w najlepszym porządku, ta gra się tak zaczyna z jakiegoś powodu. Słuchajcie, znaleźliśmy grę na sklepie Play, która ma pięćset pobrań.
Znaleźliśmy.
Gaenali znalazła. Więc słuchajcie, jako że nikt jej jeszcze nigdy nie nagrał, postanowiliśmy, że sprawdzimy, jak wyglądają gry, które mają pięćset pobrań. Gra nazywa się Undercover Cop, czyli po prostu tajniak. E, mamy dla niego dać...
Dynamit!
D...
Dynamit! Zacznijmy z bęgiem!
Okej.
Zacznijmy z mocą.
Okay. E...
Okej, tego się nie spodziewałam. Chodź z nami!
Chwila, chwila, chwila.
Ale...
Co, co, ty, a...
Hej, to czego się nauczyliśmy w tych grach, to że te opcje nie są oczywiste, że one będą dawały całkowicie coś innego, ja jestem pewna.
Okej, dobra. Ma... Dobra, rozumiem. Mamy robić...
Brzmisz jak policjant. Mhm, ja, ale ja nie jestem policjantem.
Mamy, mamy pokazać odznakę, mamy pokazać pistolet?
Dajmy... Piu, piu! Piu, piu! Piu, piu!
Dobra.
M- ty możesz...
Może ty jesteś policjantem? A, spoko, spoko, spoko.
Okej, dobra, spokojnie, to deal.
Więc może to są policjanci.
Aha.
To jest coś, co by policjant powiedział.
Tak może być, słuchaj.
To jest coś, co by policjant powiedział.
Idziemy dalej. E, I co on tutaj, wiesz, siedzi na chillku, spotkaj naszego szefa.
Eee,
Dlaczego nie spróbujesz jakichś tam rzeczy?
Okej. O nie.
Ko- kobieta, kobieta, kobieta.
Kobieta? Kobieta.
Jesteś... E, co? A, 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 co?
A, a skąd mamy niby...
Ale skąd?
Jak, a, a...
Czekaj, skąd wiedzieliśmy, że to...
Hej, nie pytamy, nie pytamy, nie wiemy. Nic nie wiadomo.
Okej.
Te gry mają swoją własną logikę, one żyją według swoich własnych zasad, okej? E, jesteśmy teraz w takim razie na... E, może tak. Ta gra chyba powinna być jednak w rozdzielczości tej takiej, wiecie, cztery na trzy. Te szare ekrany to chyba nic dobrego nie świadczy. Ale okej. Dobra. Śruba albo klucz.
Śrubokręt, śruba, śruba, śruba.
E, śrubę.
To nie jest śrubokręt w ogóle, to jest klucz.
Myślisz, że śruby nie mieli?
O, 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 o.
E...
Myślałam, że gdzie indziej mu to włoży.
O, przepraszam, proszę pana, e, ma pan oponę przebitą.
Przepraszam. <laughs>
Czy, czy mogę wam pomóc?
O, mogę pomóc, mogę pomóc. E, poczekaj, czy to mi się wydaje?
Niby skąd mielibyśmy koło wziąć zapasowe?
Um, nie wiem, ale możemy tego użyć?
Okej. Okay. E...
No wiesz, wyciąga... O, o.
O.
To, to jest...
Dobra.
O, to jest samochód policjanta.
E, to nie był dobry pomysł. To nie był dobry pomysł.
No nic, w takim razie zróbmy to ponownie.
Jeszcze raz. E, oni tutaj kogoś porwali.
Tak, więc dajemy...
Przebijamy im oponę.
Hej, to naprawdę to wygląda, jakbyśmy gdzie indziej wsadzali mu tego.
W łydkę go dźgnął.
Na przykład. Yy, I teraz poczekaj, musimy w takim razie nie użyć yy, tego.
W ogóle, e, e, sorry, że ci przerwę.
Tak?
Czy to nie jest śmieszne, że oni nie mają zapasowego koła, kiedy dosłownie jadą jeepem, a jeepy mają z tyłu to takie koło na tylnej...
Słuchaj, oni, oni wzięli, oni zabrali to koło, ponieważ żeby włożyć jakiegoś zakładnika do bagażu. sto procent.
Ale ono jest na, na, na tylnej klapie to koło.
Cicho, daj mu piu, piu, piu. Piu, piu, piu.
Dobra, piu, piu, piu.
Yy, co?
Mogę, mogę je spo- wype- wypełnić powietrze?
Co? Co on robi? Czy oto była pompka? Dzięki, chłopie. A, a tam jakieś dziecko w ogóle. Oni są porywaczami. Yy, I co teraz możemy użyć?
Okej. Klamka albo zapalniczka.
Zapalniczka.
Z- klamka byłaby zbyt oczywista, prawda?
Za... Zapalniczka, dawaj.
Zapalniczka.
Yy, Um, co, zrobimy z nich po prostu pieczone brokuły?
E... I to tyle?
No tak, ale uratowaliśmy dziecko!
A...
Jest nasze dziecko, jesteśmy wspaniałym sobie policjantem! O, zobacz! Kto by powiedział, że to jest tajniak?
<sighs>
Czy to wygląda ci na tajniaka?
Oni wszyscy wyglądają tak samo.
Tak, oczywiście, no ale zobacz, jakim jesteśmy tajniakiem. Nigdy byś się nie przypuszczał, że to jest policjant.
E, dzień dobry, witam.
Proszę bardzo, dzień dobry, czy mogę wejść?
Czy mogę wejść?
Mhm, czego tam chcesz?
E, czego chcesz? O, patrz, tu ktoś leży.
Um, szklankę wody.
Za fotelem.
Tak, ja potrzebuję szklanki wody.
E, dzień dobry. Pić mi się chciało. E,
A... Skąd to, jak to jest możliwe?
mikrofon. On, woda z szklanki na mikrofon mu. E, to nie był dobry pomysł.
A.
E, przy pana bateria mi w moim telefonie padła, chciałbym...
Czy ja mogę dzwonić do żony?
O, i mój, tele, mój się zepsuł samochód, czy mogę wziąć mechanika?
On wygląda na bogatego.
O, wygląda na bogatego.
Nie martw się, właś.
Spoko, wchodź, wcale nie mam, wcale, wcale nie ma trupa.
A tam w ogóle... <laughs> A tam w ogóle jakaś ręka chodzi. O, wytyfy.
Tak, nic tu się, nic tu nie ma.
Dzięku, dziękuję panu. Um, czy mogę zobaczyć loket?
Loket?
Co czym jest loket? Kieszenie?
Nie, to jest ten, ten chyba naszyjnik.
A, ten naszyjnik. Albo lupa, albo po prostu naszyjnik.
E, lupą.
Lupa.
Da...
Nie wiem dlaczego.
Proszę, możesz się przyjrzeć.
O.
Uuu, ten jest rzadki.
Okej. A, że jesteśmy bardzo bogaci. I on przygotuje nam jakąś herbatę. O, to byłoby wspaniale. Ja to mi się...
Będzie nas chciał zabić chyba.
Nie, ja bym się herbatką tutaj wypiłabym.
On jest mordercą.
Oho, i co?
No shit, Sherlock.
Ej, coś jest w tej herbacie, prawda? Ja, y, albo pryczka chili, albo herbata.
Eee... Kaw.
Chili.
Chili?
Nie wiem dlaczego. O, widzisz?
E, czemu on mu dodał? E, czemu on się zgodził na...
Widzisz? Nie no. Słuchaj, to jest takie, ej mordo, mam najlepszą śmietankę po prostu w ten, w, we wsi mam najlepszą śmietankę. I takie, o, najlepsza śmietanka we wsi, już naprawdę jest nawet z krowy. I tutaj sobie, wiesz, wcipsikasz i dalej.
Logika out.
Słuchaj, ja to bym była świetnym kryminalistą, tak mi się wydaje.
W ogóle patrz, zegar się zepsuł, kamery się psują, wszystko jest nie tak.
No tak, on potrzebuje fałszywego paszportu.
Potrzebuję...
Yy, przeszukajcie go! Baba, chłop, baba.
Eee, bo, bo, bo jasne, że baba mnie, baba mnie będziesz przeszukiwała.
Baba! Oj, a! E, chyba mu się nie podoba.
E, Okej.
A.
Mole falls off, czyli on udawał, że on ma takiego na policzku e, takie no znamie, pieprzyk.
A. Jak to się nazywa? Może tak być.
E, dobra, czyli musi, niestety facet musi nas tutaj e, zbadać. E, aha.
E, o, no bo wiesz, facet nie będzie faceta dotykał.
A, bo, bo dziewczyna będzie, wiesz, namiętnie go sprawdzała z każdej strony, a facet...
<laughs>
Okej.
Jakby chciał za to zapłacić, albo, pie- albo gotówką, albo kartą.
Oczywiście, że gotowa, musi być gotowa zawsze.
A co, no, a co jeżeli coś nam wypadnie z tej gotówki? E.
E, no nie no, kartą przecież by można wtedy namierzyć, a gotówą się płaci.
A, no dobra.
Nigdy nielegalnych rzeczy... No dobra, ja też nie.
Y, mamy iść przyjść jutro, ale...
Ech.
Y, ale...
Gwizdek albo sznur.
Może sznurek? Może sznurek, dawaj, robimy lasso!
Eee, sznurek?
Jiha!
E, to było szybkie.
Dokładnie, mówiłam ci. No prawda? Ale nie wiem, czy dostaliśmy ten fejkowy paszport, czy nie. To jest ta kwestia. Kim jesteś?
E, kim jesteś?
Mam dla ciebie złoto.
Mam dla was... Chwila.
E.
Chwila.
Co?
Dlatego może ta gra miała pięćset tych...
Może to... Może to dlatego, że ona była taka krótka.
Ona miała cztery poziomy?
A... Okej, moi drodzy, ale ja mam plan B. Czoklet zawsze ma plan B, proszę bardzo. E, tylko że ten plan B wygląda okropnie, bo e, spójrzcie na tą postać, jak ona wygląda.
Mi się podoba. Nie ma, nie ma marudzenia.
E,
Mi się wydaje, że ta, oto, to, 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 płomień.
nożyczki.
Płomień!
Płomień?
No!
E, no jak?
A, no dobra.
Spój, spójrzcie na to.
Co się, co marudzisz? Mi się bardzo podoba.
E, mm, mm, ta gra... Dlatego tej gry nie nagrywaliśmy, bo ta postać wygląda przerażająco, od razu wam powiem.
Wypuśćcie mnie! No proszę bardzo, jak możemy ją wypuścić?
Eee,
Ona jest naszym takim simem. Yy, dajmy jej tego.
e, się...
Hapata, hapata, hapata.
Nie, no to będzie za oczywiste. A może, może tak w tej grze właśnie chodzi, żeby dobre wybory robić?
Nie. A widzisz?
Niemożliwe gra, w której trzeba robić to, co, to, co jest logiczne. To jest duża dziura.
Mhm.
Mm, Okej, jak przez nią przejść?
I jak ona może przez to przejść? Yy, kładka.
Des... A, nie, czekaj, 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 patrz, widzisz?
A, dobra, ta kładka jest chyba zniszczona.
Tu jest, tu jest pęknięte.
No ale po co miałaby mieć ten wiadro?
Nie wie. E... A, zawsze warto mieć wiadro betonu szybko schnącego w kieszeni, no.
O! Ale zobacz, ona jest jakby naszym simem. My jesteśmy Bogiem w tej grze.
E, czy to nie jest w każdej tego typu grze, że...
Uuu, mamy skina!
Outfit! Niestety, niestety nie, bo musielibyśmy obejrzeć reklamę. A jesteś pewna, że ta gra jest ładna? Nadal uważasz, że ona jest w porządku?
Tak, jest ładna, ale to w ogóle on nas porwał. Musimy coś sobie z nim zrobić.
Eee, pudło albo pil pilot?
Nie, pilot. Nie wiem, to raczej nie jest zbyt...
E, Okej, dobra, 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 dobra.
Um, dobra, to było całkiem logiczne. To...
Nie wyłączamy kogoś, kto wygląda na, na szalonego, prawda?
No, on wygląda szalonego, prawda?
E, schowajmy się w pudle, o.
E, o, i... Ty, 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 Jezu, jak w tych grach w Metal Gear Solid. No, idziemy dalej i zobacz, te, te tup, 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 tup.
Na zewnątrz.
O, e, ale jest...
Co teraz? E, pada deszcz.
Dokładnie, pada deszcz.
E, piorun.
Nie, nie, bo to w, dokładnie.
Piorun nastrzeli, proszę bardzo.
Piorun... O, jaka urocza pelerynka.
Hej, my jesteśmy, my jesteśmy mistrzami w te gry już chyba. My jesteśmy tak, jesteśmy tak dwieście I Q, robimy tyle cztero, czterorazowych fikołków. E, wiesz, jak w, jak to było w e, Death Note'cie.
No. No zobacz!
Ja wiem, że ty wiesz. Ja, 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 ja przejrzałem, że ty, że, że ty przejrzałaś, że ja przejrzałem, że ja zaplanowałem.
Ja nie chcę nic mówić, ale właśnie nasz porywacz y, wali nam w drzwi i musimy coś z tym zrobić. Albo stołek, albo fotel.
Um, nie mamy fotela chyba.
Nie mam pojęcia.
Stołek, po, stołek, stołek pod klamkę.
Um, no to my, ale my jesteśmy Bogiem, możemy dać jeden fotel.
E.
A.
Okej, to miało sens. I czy to... Aha, goni nas ten koleś.
Tak, ten... To jest jednorożec.
Dobra, to było logiczne. Fotel. Próbowałem coś nielogicznego zrobić.
Zobacz, my je...
Musimy robić same logiczne rzeczy.
Absolutnie. Zobacz, idziemy teraz. O mój Boże, jest tak ciemno. Więc daj mi latarkę.
Um, latarkę...
Logicznie, latarkę.
Latarkę.
Proszę bardzo, widzisz? Logicznie, logicznie myślimy. <gasps> O nie, przerażający pies.
Yy, straszny pies.
Dajmy mu y, mięsko.
Mięsko.
O, widzisz? Idziemy dalej.
To jest za oczywiste.
No nie! To jest ko- w końcu gra, w której nie musimy myśleć o trzystu innych tych rozwiązaniach.
To jest za oczywiste.
O nie, on coś ze statkiem, ale hej, musimy ją cały czas ratować, więc na pewno tutaj się złego zadzieje.
Uuu. Okej.
O nie, jest ogień!
Aha. Ty mówi, miałaś rację z tymi simami.
Yy, o nie!
Eee, wiatra...
<laughs>
Wi wiatrak?
Wiatrak.
Wiatrak.
Yy, ona...
E, o, powietrze, to, to jest logiczne. Powietrze, przecież tlen powoduje, że...
Wiesz co? Może ta gra jest logiczna, my jesteśmy po prostu głupi.
Ja nie jestem głupi, ja mam e, klinicznie stwierdzone czterysta I Q, więc proszę mnie tutaj nie...
Wiesz, że um, skala Weissa jest tylko i wyłącznie chyba do stu iluś.
Bo nikt jeszcze nie był takim geniuszem jak ja, nie wymyślili jeszcze, nie przewidzieli, że ktoś będzie tak mądry jak ja.
Nie chcę nic mówić, ale właśnie użyła tego ręcznika, przez co może się prze...
Wiem, bo kliknąłem.
Uuu, latarka albo... Latarka, latarka!
Latarka? A, no tak, zapaliłoby się.
No tak, no przecież jak weźmie ten, no to wszystko się zapali.
Nie podoba mi się, że ta gra jest logiczna. Nie podoba mi się, że ta gra...
Jak ona wej- wyjdzie? Mm.
E, drabi...
Nie, jetpack.
Jetpack? Nie, jetpack a, ogień ma.
No dobra, no to drabiną.
E, drabina.
Ale co?
A, po prostu.
Mo- mo- mogła przez sufit przejść?
Widocznie była dziura w suficie, której nie widzieliśmy. Można mieć nową fryzurę normalną.
Tak jak twoją.
A, wcale nie. Ja, ja nie jestem blond, blondynką, okej? Okay? E, a, a, a coś nam...
O nie, hej, to był Titanic! Może to był Titanic!
A, hej, bo... A, a, e, a...
O, y, a, a bo y, czekajcie, ona właśnie płynie. Wyobraźmy sobie. Mm, zamykamy oczy i właśnie wyobrażamy sobie, że ona płynie. Co możemy zrobić?
Czy, czy my gramy teraz w Garry's Moda i komuś po prostu tekstury zabrakło?
Może tak być. Więc dajemy jej albo y, namiot, namiot, namiot.
To? Namiot? Co?
No namiot sobie, o, widzisz?
E...
O, proszę bardzo, ale szczęśliwie, namiot.
Wow, to tyle widać.
I przestało padać.
Wszystko jasne. E, czy to będzie, czy to będzie cały czas tak zrobione?
Widzisz? Idziemy dalej. Tak, ale ona teraz jest głodna. Możemy sobie wyobrazić. Słuchaj, zamknij oczy i sobie wyobraź.
E,
Ja mogłabym pisać takie historie, mój drogi. Albo trident, albo ta.
wędka.
Trident!
Nie wiemy, co się wydarzy. Czy coś się... O. Cokolwiek się wydarzyło, to nie było to.
Było piekielne.
Tak czy inaczej nie wiadomo, o co chodzi, ale weźmy sobie tutaj e, ten nasz trident, czyli trój, trójząb.
Trident.
O.
To y, bardzo było dobre, bardzo było smaczne.
Wy, wy, wyobraźmy sobie, że tam coś się dzieje.
O nie! Y, rekin! Zobaczmy, jak, co możemy z rekinem zrobić. Zabij. Piu, piu, piu!
E, zabić.
Tak, autentycznie. Nie wiem, co ona teraz robi, ale...
E.
Najwyraźniej nie poradziłam sobie z walce z rekinem.
No to dajemy mięsko i mam nadzieję, że nasz fioletowy ekran zniknie w kolejnej rundzie, prawda?
O, jest wyspa! Mamy wyspę! Proszę bardzo, wyobrażamy sobie wyspę. Ja widzę wyspę.
Moi drodzy, um, różowy ekran nas nie zostawia, więc zagraliśmy dzisiaj w dwie zepsute gry.
Ale wydawało się naprawdę super.
Jej!
E, ja, ja, wiecie co? Może tak. Umówmy się, że będziemy grać w gry, które są rzeczywiście popularne i które działają i które mm, mają jakieś dobre oceny, bo w ten sposób, a
Czyli po prostu to była moja wina, to chcesz mi powiedzieć.
w ten sposób nic tutaj nie wymyślimy nowego, naprawdę. Widzimy się w kolejnym. Cześć!